Jeden film i trzy miejsca. Polska Toskania. Słyszeliście, że mamy taką perełkę w województwie świętokrzyskim? Później przeniesiemy się do świata kolorów, bo kto powiedział, że domy muszą być nudne i jednolite? A na koniec coś dla miłośników wielkich maszyn. Zapraszamy na film, który może stać się inspiracją do jednodniowej wycieczki. Nie tylko kamperem, ale i samochodem, motocyklem, a może nawet rowerem. Jeśli lubicie takie filmy, to zostawcie po sobie ślad, łapka, komentarz, sub. Będzie nam bardzo miło. Witamy Was w kolejnym filmie z naszymi wyjazdami imbirowymi, czyli naszym kamperem, którego nazwaliśmy Imbirek.
Witamy Was o poranku. Tak.
W poprzednim odcinku zabraliśmy Was w województwo małopolskie, a na to
I powiem Wam, że od tamtego czasu jakiś kamper nas śledzi. I cały czas za nami jedzie jakiś kamper.
przyczepili się, normalnie się przyczepili.
Nie wiemy, na warszawskich tablicach. Jeżeli nas oglądają, pozdrawiamy. Odezwijcie się w komentarzu.
A teraz jedziemy w województwo świętokrzyskie, które bardzo lubimy. O, jak ptak leciał nisko. Co Wam pokażemy w tym odcinku?
Tego nawet my nie wiemy.
Ja wiem, że pojedziemy do polskiej Toskanii.
O! A to była tajemnica.
W tamtym odcinku była tajemnica, a w tym już nie jest tajemnica.
Kończąc tamten odcinek mówiliśmy, aha, no tak, w tym już nie jest tajemnica, bo to już jest ten odcinek, tak.
Lubimy te wyjazdy weekendowe po Polsce, przed sezonem szczególnie, że no, odkrywamy ciągle nowe miejsca.
Tak.
Zawsze jak jesteśmy w danej okolicy, to mamy tych miejsc dużo pozaznaczane i nigdy nie zwiedzimy wszystkich, więc warto później wracać w te miejsca, tak jak i w Świętokrzyskim już byliśmy, no ale przecież nie zobaczymy wszystkiego za parę dni.
No i właśnie wróciliśmy.
Więc znowu tam wracamy i znowu dozujemy sobie kolejne ciekawe miejsca z tego województwa.
No i jesteśmy na miejscu.
Chyba tyłami, nie?
I jesteśmy rozlokowani na tej miejscówce. Są tutaj takie wiaty, sąsiad jakiś tam wyszedł.
Sąsiedzi.
Są tutaj wiaty takie piknikowe. Jest miejsce na ognisko. Są kosze na śmieci. A my teraz idziemy, toaleta jest, a my teraz idziemy na gród.
Jest kibel.
Średniowieczny gród w miejscowości Stradów. 25 hektarów ma.
5 milionów to kosztowało.
Ale nie ten gród, tylko te wiaty i to
Wszystko, infrastruktura. Pan nam tu mówił, był tu właściciel tego grodu i dał nam mapkę i mówił, że to 5 milionów kosztowało.
nie są tanie rzeczy. Ale warto tu przyjechać, bo naprawdę jest to zrobione ze smaczkiem.
Ładnie, bardzo ładnie. No i słuchajcie, jesteśmy na punkcie widokowym Grodzisko Stradów. Zachowujemy się cicho, bo są tu też inne osoby, które robią zdjęcia. I to jest Polska Toskania. I powiem wam, w skali od 1 do 10 na 12 musicie tutaj przyjść.
Jest bardzo dużo takich tutaj ścieżek i tych pomościków i schodków i tak dalej.
4 miliony zostały pozyskane ze środków unijnych i bańkę dołożyło tutaj gmina czy miasto i zrobili mega fajną robotę.
Gmina czy miasto, czy...
Polecamy przyjść tutaj o zachodzie słońca. Kamera tego nie oddaje, bo ona rozjaśnia, ale na żywo widoki są powalające. Zdjęcia wychodzą mega.
Nocka za nami. Miejsce ciche, spokojne.
Czaderskie.
Oczywiście oprócz nas nie było praktycznie nikogo.
Widok z tego punktu widokowego na tą polską Toskanię to w mojej hierarchii jest top pierwsze miejsce na ten rok, jak do tej pory, które widziałem.
Tak.
Top. Jeżeli traficie na ładną pogodę z cudownym zachodem słońca, zresztą widzieliście, to jest petarda.
My tu wczoraj siedzieliśmy do późna, paliliśmy ognisko. Zobaczcie, są takie, znaczy w sumie miejsce na ognisko chyba jest tylko to jedno.
I rozmawialiśmy z panem, który tutaj to tak nadzoruje, bo też przyszedł, dał nam mapkę tego miejsca i powiedział, że to palenisko, ognisko jest nowe, że dopiero raz było używane, jakaś wycieczka tutaj była i że my będziemy pierwszymi, którzy z niego korzystają.
Powiemy Wam jeszcze taką ciekawostkę. Wczoraj wyrzuciliśmy śmieci tutaj do tych koszy, które są koło parkingu, a dzisiaj rano śmieci były wyciągnięte z tych koszy chyba przez jakąś zwierzynę i tak sobie pomyśleliśmy, że czasami tak ktoś może pomyśleć, że ale ci karawaningowcy syfią, a to może być faktycznie w innych miejscach również tak, że właśnie jakiś lisek albo jakieś koty w nocy wyciągają te śmieci i rozrzucają po okolicy.
Tak. Że tutaj ognisko tak robię, żeby było ładnie.
Tak, żeby nikt nie powiedział, że karawaningowcy to bałaganiarze, syfiarze i trzeba postawić znak zakazu.
Poprawiam.
No i wyruszamy z tego uroczego miejsca. Uff, jest jazda. Ludzie, jest.
Jest roboty na tych karawaningach.
Jest.
Jest roboty. Już to się tak człowiek myśli, to tak nic ten, a tu jest tej roboty.
I słuchajcie, weszłam teraz na stronę Europejskiego Centrum Bajki w Pacanowie, żeby zobaczyć na bilety i się
Czy wpuszczą tam pacanów?
okazuje się, że Pacanów już mają pełno, już więcej nie wpuszczą. I dopiero są na 16 wolne miejsca. Mamy godzinę no przed 13, więc słabo trochę, żebyśmy tam czekali. I szybka zmiana planów. Jedziemy pierwsze do Zalipia, a potem do Pacanowa i może wtedy uda się zarezerwować te bilety i wejść do środka.
Tak. Niezła lipa.
O, tu przez ten.
O kurwa.
No ale tą trawę chyba.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
O, i to jest to. Ale z parkingiem bida. Jesteśmy przy domu malarek w Zalipiu.
Tak, w Zalipiu.
Chcieliśmy zaparkować tam koło tej zagrody Felicji Curyłowej, tam gdzie jest takie jakby muzeum, ale tam było ciężko z miejscami.
Tak. Tam nie ma w ogóle parkingu, tam jest po przeciwnej stronie jakaś karczma i tam możecie sobie stanąć, ale jest parking taki trawiasty i błotko było, my baliśmy się.
Znaczy te utwardzone miejsca były po prostu zajęte, a zostało tylko na trawie i myśmy tam nie wjechali.
Zajęte. Ale pisze, że tylko dla klientów karczmy.
Jeśli chodzi o to Muzeum Malarek, no to tam w środku macie jakiś sklepik z pamiątkami, obrazki na ścianach z tymi malowidłami.
Ekspozycje i wszystkie domy, które są tutaj na Zalipiu właśnie w tej tonacji kwiatów z rysunkami, na zdjęciu macie. Jest tutaj też tablica taka informacyjna, gdzie każdy dom jest zaznaczony tutaj na Zalipiu, gdzie możecie sobie go obejrzeć. A my
W środku tutaj w tym domu malarek jest taka ściana z wywieszonymi zdjęciami tych malarek. No, trochę ich jest.
no, kamperem stoimy za domem malarek.
Ale roboty trochę tu miały z tymi malowami. Koło.
Tam jest taki parking utwardzony ażurami, tutaj z przodu też.
No.
I tutaj sobie stoimy i idziemy z buta.
Stąd do tego muzeum mamy prawie 2 kilometry.
No,
Pokazuje nawigacja tam 20 parę minut, więc idziemy.
20 minut. Zatoczymy taką pętelkę po tym Zalipiu i tak.
Porobimy jakieś fotki, pospacerujemy i będziemy wyruszać dalej.
Kom.
I dotarliśmy na miejsce, bilet kupiony, 12 zł cały, 9 ulgowy, albo rodzinny 28 zł.
Kasa.
Wchodzicie z opiekunem do tych ekspozycji, więc czekamy na tą osobę, która nas tam wprowadzi. Wejście jest o równej godzinie, chociaż pani nam powiedziała, że tak.
O 14:30 dla nas. Specjalnie.
Nie, chyba jest tyle chętnych, że po prostu jest to pół godziny.
Nie? Mielą to bardziej.
No.
Powiem Wam, że to Zalipie jakoś na mnie nie zrobiło wrażenia wow. Raptem parę tych domków, to muzeum to są takie trzy domy niewielkie. Wchodzi się w grupach, także no nie wiem. A ty? Co my?
Przejazdem można sobie podjechać i...
Tylko że tak nie ma gdzie stanąć.
No, przejazdem można podjechać i zobaczyć. Ale na pewno nie jest to atrakcja na cały dzień. No chyba, żeby chodzić po kolei po tych domkach, bo po tej wsi są, tutaj jest mapa, jest rozrysowane, gdzie są te domy właśnie tych malarek, te ozdobione i można sobie je jeździć i zwiedzać. Ale tutaj nie ma.
Ale ogólnie, no ile można kwiatki oglądać? No ile można kwiatki oglądać? No. W planach było teraz Europejskie Centrum Bajki i Koziołek Matołek, ale na stronie internetowej już nie ma dostępnych biletów. Poza tym opinie takie sobie są średnie. Znaczy pewnie kiedyś tam pojedziemy, ale musimy to wcześniej sobie zaplanować. I postanowiliśmy w związku z tym odwiedzić Muzeum Drogownictwa.
Festyn strażacki. Maluchy są.
Maluchy! Jedziemy!
No, <laughs> albo i coś innego odwiedzimy po drodze. Także jedziemy. Muzeum Drogownictwa. No i dobra.
Gdzie jest parking? Tu?
Tu strzałka jest.
Skręć w lewo w droga.
Słuchajcie, muzeum składa się z takiej ekspozycji na zewnątrz. Wejście jest bezpłatne. Szok.
Tak.
I można wchodzić na eksponaty. Także zaraz zobaczycie Grzesia na walcu. Panowie ochroniarze bardzo mili powiedzieli, że nam będą kamperów pilnować, a my mamy czas na zwiedzanie.
I można wchodzić do eksponatów.
No i tu macie właśnie przekrój, jak wygląda podłoże pod asfalt. Jakie kamienie, piach, grube kamienie.
Ale to chyba jest w zależności od lat, bo tam była inna struktura.
No tak, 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 tak. No to właśnie mówię.
No.
W zależności od lat.
Patrzcie, jaka nawierzchnia. Z kostek drewnianych. Tu pisze, że trwałość takiej nawierzchni to 8 do 20 lat. No i takimi maszynami to robiono.
Okrągłe.
Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że te wszystkie maszyny stoją na świeżym powietrzu, czyli są narażone na działanie warunków atmosferycznych i no nie wiem, czy to tak długo tu postoi, jak to będzie na to padał deszcz, śnieg i tak dalej.
Hello!
Hello!
Jesteśmy na moście, taki taras widokowy na cały ten park maszyn i też polecamy to miejsce jako taki przerywnik w podróży. Panowie ochroniarze bardzo mili, pomogli nam się tu ustawić, żeby nie przeszkadzać komuś, bo tu ten parking jest dosyć taki mały. No i fajne obejście, zadbane i przy każdym eksponacie opis. Możecie sobie poczytać, są właśnie pokazane, jak kiedyś drogi robili od najstarszych, gdzie były patykami, droga układana później belami drewnianymi i to wszystko ewoluowało aż do dzisiejszych autostrady.
Aż mamy takie piękne drogi. Jakbyście chcieli wejść na wewnętrzną ekspozycję, to tylko w tygodniu od 7 do 15, a w weekendy jest tylko czynna ta zewnętrzna. My teraz podjeżdżamy na miejscówkę, zrobimy sobie kawę, zjemy kolację i będziemy wyruszać w kierunku domu.
Dryć. Asfaltowy parking. Dla eleganckości.
O, takie coś nam chodziło. Mamy wiatkę i mamy parking. Wyasfaltowany, bezproblemowy. I zaledwie kilometr 300 od tego muzeum, więc super opcja. Na przystanek przed zwiedzaniem albo po zwiedzaniu. I bardzo fajna miejscówka. Pa! Kolacja zjedzona, kawa wypita i zmierzamy w kierunku domu.
Jeszcze chwilka.
Ekipy się rozjeżdżają, każdy w inną stronę Polski
Nawigację ustawiają.
i jedziemy.
Zaś koniec weekendu, matko bosko.
A następny już za 5 dni.
No, ciekawe, jak dostanę grafik, czy to będzie jednodniowy, czy dwudniowy.
Będziemy pomału się z Wami żegnać. Z tego weekendowego wyjazdu powstały dwa odcinki. W zeszłą sobotę pokazaliśmy Wam drezyny w Regulicach, zamek Tenczyn, a w tym odcinku Grodzisko Stradów, czyli tą polską Toskanię, Zalipie, no i dzisiaj
Oj, to było, kurde, bombastic, jak dla mnie.
to Muzeum Drogowe.
Tak.
No i tym będziemy kończyć nasz odcinek.
Pozdrawiamy Kasię, Jacka i Filipa, ekipa, która nam towarzyszyła. Przepraszamy, co złego to nie my. Było miło jak zawsze. I do zobaczenia.
No i do zobaczenia znowu.
Mamy 3 godziny jazdy.
Oni mają mniej więcej tyle samo do domu, więc godzina jest już późna, 18:20, więc będziemy pewnie przed 10.
Tak. Będziemy kołować przed 10 w domu. A na 4 do pracy. Więc szybkie spanie.
No to my idziemy spać. To pa!
Pa.
A może Busko Zdrój?
Pacany pojadą do Pacanowa. Pacany do Pacanowa.
Coś się wymyśli.
Ady coś się wymyśli.
Ty pacanie.
Nie mów do mnie tak. Nie mów do mnie pacanie, pacanie, bo pomyślą, żeśmy bracia. <laughs>
Jezu, to nie byle jaki kościół jest.
No.
Oni nam tu śpiewali dzisiaj cały poranek.
Jak się nazywa ten koziołek Matołek?
Pacanów, koziołek.
No dobra.
No do walcowania to ja się nadaję. Jeziu Maria, wyjść z tego.
Przytrzymać cię? To jest ciężka robota walcarzy. Walcownicy. Wiem coś na ten temat. Pracowałem w walcowni.
Tak, Krzysiek pracował w walcowni. Kiedyś.
Nie takie osoby, żeśmy walcowali.
Yep, that's all I got.